Dzień dobry, witam Was. Będziemy ciąć metal na stół do czego to jest? Do łupiarki
Świdrowa.
Świdrowej jest. Przesuń się tam troszeczkę w tamtą stronę. O, może coś się uda zrobić z tego. Tylko taki mamy włącznik, kurczę, go mać prowizoryczny, no ale to się uda włączyć. Tylko teraz to idzie w tę stronę? Ha?
Do mnie.
O! Maszyna pracuje i teraz będziemy ciąć. Jeszcze, jeszcze, dobra. O! Zaczynamy ciąć. Ty nie ruszaj tam nic.
Równo?
Ucięło się równo. Zaraz przymierzymy, czy to tu wyda. Wyda, to trzeba przybierać troszeczkę po tym. Dobra. Po zewnętrznej. Tak jest. Do góry lekko. O. Teraz przymierzymy.
Michał, czyś ty kurwa, głupio trzeba było klocek tam włożyć.
No nie miałem
No to trzeba było uciąć taką listeweczkę cieniutką, sobie takiego kołka wpakowałeś tam. Tak, to tylko tyle na dzisiaj, to jest zakończone i pomalowane. I będzie, co będzie jutro? Test. To ładnie wygląda. Ładnie wygląda. A jutro będzie próba. Czy będzie zdawało to egzamin w łupaniu, czy nie będzie? No zobaczymy. Może coś tam się uda z tego. No to by tak może na dzisiaj tyle, nie?